Popatrzcie, jakie wpływanie na Polaków, jakoby w Polsce nie wiadomo jak było gorąco, że jest nie wiadomo jakie globalne ocieplenie. Popatrzcie, to jest TVP. Już za kilka dni upały wrócą do Polski. Ludzie, jest 4 sierpnia, do 4 sierpnia w Trójmieście, nad Bałtykiem i w okolicach, nie wiem jak dalej, ale to pewnie tak samo albo jeszcze gorzej, były tylko dwa gorące dni. I jeden z nich skończył się o godzinie 19, bo zaczęło padać, więc właściwie był tylko jeden gorący dzień. Ja pamiętam tylko jeden gorący dzień do 4 sierpnia. Zaraz będzie koniec wakacji. I oni tutaj wypisują, już za kilka dni upały wrócą do Polski. W weekend nawet 35 stopni. 35, wrócą upały. Jakie upały? Jeden dzień upału? 2 dni upału? Czy 3 dni upału? Gdzieś w jakiejś części Polski. Bo na pewno nie w części północnej Polski. To wszystko ma zrobić wrażenie, że w Polsce są upały, że jest gorąco, że jest globalne ocieplenie, nie używajcie drewna, węgla, gazu, nie używajcie nic, zaklejcie sobie kominy. I to robią za nasze pieniądze w TVP. To robią za nasze pieniądze w TVP. TVP jest do likwidacji, wiecie co? Wiecie co? Widziałem jakiegoś prawicowego, on tak mówi, że jest taki prawicowym tym, że nie, on jest jakiegoś kolesia, jakiegoś dziennikarza i on tak chciałby, żeby TVP było pluralistyczne. Koleś! Kaczyński doprowadził do tego, słuchaj koleś, Kaczyński doprowadził do tego, że napchał zamiast, popatrzcie, co robiło TVP w roku 2020-2022. TVP mentalnie ten, nie mnie, ale ja jak włączam TVP, to mi się wymiotować chce. Słuchajcie, tak samo jak włączam Polsat, TVN, to jest to samo. TVP powinno przestać istnieć. Ja nie mam nawet problemu, jak jest PAP, tam takie informacje puste, ale one też już są. Słuchajcie, to jest ogłupiaczka ludzi. Upały wrócą do Polski w weekend, nawet z 35 stopni, wow! Ja, słuchajcie, zrobiłem tyle filmów, wejdźcie sobie w te filmy, na Formuła Nieruchomości, bo ten film jest na Economic Tubes. I zrobiłem tyle filmów pokazujących, jak jest zimno. W Gdańsku jest w nocy po 12 stopni, 13, w dzień po 18, 19. Czasem słońce wyjdzie, deszcz, chmury, zimno, ciemno. Wiecie, były jakieś dni ładne, ale nieupalne. Były 2 dni gorące, 2 gorące dni, które można by było nazwać dniami gorącymi i tu się zgodzę, ale jakie upały wrócą? To robi wrażenie tak jakby, wiecie, bo oni specjalnie za nasze pieniądze nas urabiają, potem ci ludzie w to wierzą i Polska się rozpadnie, bo nie używamy swojego złota węgla, nie używamy swojego drewna. Duda podpisał zakaz o produkcji pieców, nie można pieców. Ludzie, zaraz wróci zima, wrzesień, październik, będzie zima i minus 20 stopni.
A lato zimne, chyba najzimniejsze od nie wiem kiedy. Nie pamiętam, kiedy było takie zimne lato w Polsce. Nie pamiętam, kiedy było. Były też, tak to jest w tej Polsce, te deszcze ciągle. Tam może w Krakowie jest coś gorąco, ale to powiedzcie, że nie do Polski, tylko do Krakowa. Kraków to nie Polska. Polska to cała Polska, a na północy jest po prostu zimno i deszczowo ciągle. Słuchajcie, to nie można nazwać pogodą ciepłą nawet. To tak o jest, wiecie, no deszczowo, pochmurnie, tragicznie tu się wakacjować. Jakbym tu przyjechał nad Bałtyk w tego lata i bym natrafił na taką pogodę, to po prostu bym się popłakał, że tu przyjechałem w ogóle nad ten Bałtyk. Zamiast pojechać sobie, wiecie, gdzieś ciepło, nie wiem, do Włoch, czy do Hiszpanii, czy gdzieś, prawda, gdzie jest miło i ciepło. I gorąco wręcz. Ale to nie tutaj. I to, i widzicie, i oglądałem, widzicie, bo ja uważam, że TVP powinno być zlikwidowane, okej? I tam nie powinna pójść żadna nasza złotówka, to te pieniądze powinny iść na szpitale. Miliardy Kaczyński i Duda miliardy wrzucili w TVP. Miliardy. Miliardy, dlatego ja uważam Kaczyńskiego za nieszczęście tego narodu, ale Tusk jest taki sam. No i jest taki dziennikarz, który udaje niezależnego. O niezależnego. Oczywiście taki, co, nie wiem, tam przez 15 czy 20 lat był sponsorowany z pieniędzy niemieckich korporacji. I on uważa, no, że TVP to powinni naprawić to TVP za czasów PO, PiSu mieli 8 lat, żeby naprawić TVP, żeby ono nie było takie same jak za ich czasów, prawda? Bo za ich czasów, za Kaczyńskiego to była po prostu obrzydliwość i tutaj też jest obrzydliwość. Okej, to jest też obrzydliwe. Pieniądze zamiast na szpitale, na to, na co my płacimy. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Na to, na co my płacimy, na szpitale, podatki idą na coś takiego. Na artykuły, żeby ktoś tam siedział i pisał takie artykuły, że wracają do Polski upały, których nie mieliśmy w tym roku. Nie było upału, były dwa gorące dni. Nie można nazwać dwóch dni gorących upałami, bo to tylko 2 dni. Można powiedzieć, znowu wrócił jeden upalny dzień. <laughs> Dzień, ale dzień, a nie noc. Taka rzeczywistość, słuchajcie. I to jest za nasze pieniądze. Zamiast na szpitale, na lekarzy, ludzie w kolejkach po 3 lata do lekarza czekają, rozumiecie to? To, co się dzieje w sferze służbie zdrowia, to jest jakaś w ogóle jakieś nieporozumienie. A biorą i płacą nasze pieniądze. Tusk tego nie zlikwidował. No ale wiecie co? No cóż, jak mamy takich kreujących się na niezależnych dziennikarzy i ten niezależny dziennikarz, który udaje niezależnego dziennikarza, sponsorowanego przez 15 czy tam 20 lat, słuchajcie, przez niemieckie korporacje, no koleś udaje polskiego dziennikarza. No i mamy sytuację, w której, słuchajcie, gada z kolesiem, który zarobił w TVP, nie wiem, Miliony czy setki, czy nie wiem ile pieniędzy. No i oni tak ubolewają na ten temat, co się dzieje w TVP dzisiaj. I na ten temat, co się działo w tamtym TVP. I tak ubolewają, wiecie? I tak ubolewają i ubolewają. Ludzie, nad czym wy ubolewacie? I oni myślą, to naprawić, zmienić. Ludzie, to trzeba zlikwidować. Państwo polskie powinno mieć zakaz. Państwo polskie powinno mieć zakaz konkurowania na rynku medialnym z podmiotami polskimi prywatnymi, tak? A tych zagranicznych to nie powinno tutaj w ogóle być, jak we Francji. Ale państwo nie powinno mieć podmiotów co innego, jeżeli mamy agencję, wiecie, informacyjną PAP, prawda, żeby państwo wiedziało, co się dzieje, tak z własnej ręki, wiecie, to agencja taka, wiecie, która te informacje zbiera i tak dalej, to jeszcze przez jakiś, ale ogólnie też powinno być prywatne, ale regulowane wtedy, że naprawdę te informacje są prawdziwe, a nie fake newsy, że to jest prawda, prawda, najprawdziwsza prawda, że to wszystko jest, wiecie, z dowodami i tak dalej, niczym, wiecie, na policji. No bo jakaś sfera informacyjna musi prawdziwa płynąć do nas, bo musimy wiedzieć, że rzeczy są potwierdzone, skądś to musimy wiedzieć, przecież nie będzie tego robił wszystkiego wywiad, czy nie wiem tam, muszą być jakieś rzetelne informacje, których w Polsce generalnie nie ma zbytnio w porównaniu do tego, jaka jest papka. No ale tą samą papkę nam serwuje właśnie TVP za nasze pieniądze. Pisze o sporcie, o tym, o tam. Słuchajcie, w Polsce się nic nie zmieni. Ja mówię, ludzie się mnie pytają, czy wrócić do Polski. Do czego chcesz wrócić? Do czego chcesz wrócić? Będziesz płacił na TVP, będziesz płacił na 1,5 miliona polityków, będziesz płacił na te dziennikarzyny, które dziennikarzyny za nasze pieniądze, za niemieckie pieniądze i tak dalej. Słuchajcie, to się nie skończy, na te spółki Skarbu Państwa będziecie płacić, które będą wysyłały 1,5 miliarda złotych, jak Orlen wysłał 1,5 miliarda złotych do szwajcarskich banków i nikt nie wie, gdzie jest 1,5 miliarda złotych. I to będzie się ciągnęło, nigdy w Polsce nie będzie. Wiecie, że dzisiaj mamy sytuację w Polsce, że działalność gospodarcza w Polsce, jeżeli masz działalność gospodarczą w Polsce przez 35 lat, to dostaniesz minimalną emeryturę licząc z 13 i 14 2000 zł. No nie? No i te 2000 zł dostaniesz w wieku, na przykład jeżeli jesteś mężczyzną, to 65 lat, jeżeli kobietą 60. W Wielkiej Brytanii w tym samym momencie tam jest też dużo mankamentów, ale na działalności gospodarczej, jeżeli masz działalność gospodarczą przez 35 lat, to dostaniesz 3 razy wyższą emeryturę po 35 latach. 5000 zł to nie jest high life, ale to jest 2,5 raza więcej, powiedzmy. Jeżeli patrzymy z 13 i 14, bez 13 i 14 to prawie 3 razy więcej, no ale 2,5 raza więcej. No, tam dostaniesz w wieku 67, zaraz 68, to prawda, ale to jest nadal 3 razy więcej, tak? Na minimalnym wynagrodzeniu, jeżeli w Polsce pracujesz na minimalnym wynagrodzeniu, to dostaniesz też minimalną, czyli 2000 zł z 13 i 14, kobieta w wieku 60, tam 65, no te kobiety dostają szybciej, nie? Ale ci funkcjonariusze wszyscy przychodzą w wieku, wiecie, że nawet jacyś dziennikarze, którzy pracują stricte dla państwa polskiego, też sobie ustawili jakieś tam emerytury w wieku 50 lat czy 55 No to przecież każdy jest dziennikarzem, kto publikuje teoretycznie, no nie? Ja też jestem teraz dziennikarzem w tym momencie, tak, no tak, w definicji. Nie jest dziennikarzem ten, który wskaże, jakiś bolszewik wskaże, o ty jesteś dziennikarzem i ty będziesz dziennikarzem, prawda? Nie, to tak nie działa. Każdy może być dziennikarzem. Każdy może być dziennikarzem. Jeżeli prowadzisz dziennik, to jesteś dziennikarzem. No, tylko że banda bolszewików i komunistów, no oni to takie głupie, tępe bolszewickie łby mają, nie? I chodzi o to, że to się nie skończy w tej Polsce. Nie skończy się, nie ma bata, zawsze będzie to oko Saurona będzie, będą nam memlać. Będą nam memlać i będą nam memlać. Słuchajcie, przez 2 lata, przez 3 lata robiłem, zamieniałem się w zimę w pogodynkę, aby wam pokazać, jak jest zimno w rzeczywistości w zimę w Polsce. Temperatury ciągłe tygodniami utrzymują się przy -5, -10, dochodzą do -15, -20. Wiecie, temperatura ciągle jest zimna, tego śniegu jest rzeczywiście mniej, ale w górach wcale nie, prawda, jest zimno, naprawdę zimno, a oni nas urabiają, bo były 2 dni gorące w tym roku i że to są, wiecie, globalne ocieplenie w Polsce, tak jest zimno, zimno. No mówię wam, gdybym przyjechał nad Bałtyk z rodziną, gdybym miał rodzinę, wiesz, z dziećmi przyjechał nad Bałtyk, to bym się popłakał. Zamknąłbym się, żeby nikt nie widział, zamknął się w kiblu, bym się popłakał, gdybym tu przyjechał. Bo to deszcz pada, zimno, deszcz pada, zimno, drogo. Po co? Po co tu przyjeżdżać w ogóle? Drogo, zimno, deszcz, drogo, zimno, deszcz. Żeby to jeszcze tanio było, rozumiesz? A to jest drożej niż za granicą. Drogo, zimno, deszcz, drogo, zimno, deszcz. No, ani słońca, ani płacisz za to nie wiadomo po co, ani słońca, Bałtyk zanieczyszczony skrajnie, w ogóle jest naprawdę źle. A na koniec oczywiście wracają upały, słuchajcie. Wracają upały, których nie było. Polska to jest po prostu upadek intelektualny pod każdym kątem, mówię wam, pod każdym kątem. I to się nie skończy. Jak ktoś mi mówi wracać do Polski, masz pieniądze, ja to ciągle tłumaczę. Za 20 tysięcy złotych miesięcznie w Hiszpanii będziesz mieć 3 razy więcej wszystkiego. Będziesz mieć 3 razy lepsze życie w Hiszpanii niż w Polsce. 3 razy lepsze. Tam są nieruchomości na wynajem 3 razy taniej, jedzenie jest 2 razy taniej, kawa w barze jest 2 razy taniej, prawda? 3 razy taniej potrafi być, pójdziesz dalej. Słońce masz, nie trzeba gazu. Naprawdę, słuchajcie, nie ma kraju doskonałego, ale to, co dzisiaj się dzieje w Polsce, nawet w tej sferze medycznej, to jest taka zgroza. Pozdrawiam i zapraszam oczywiście wszystkich do subskrybowania mojego kanału drugiego Formuła Nieruchomości, bo ten opublikowałem na Economic Tubes, i trzeciego kanału Na Formuła Nieruchomości stricte inwestycyjno-finansowo, nieruchomościowo-walutowy, biznesowy, ekonomiczny, gospodarczy kanał. Tutaj sobie publikujemy takie treści, które, wiecie, to są jakieś dziwadła, wiecie, pokazać, żebyśmy mądrzy byli. Pokazuję tutaj takie rzeczy, żebyśmy mądrzy byli. Pokazuję głupie rzeczy, żebyśmy mądrzy byli. Pokazujemy rzeczy, które ekonomicznie na nas bardzo źle będą wpływać. Ogłupiają biznesowo, co jest źle, co jest dobrze. Taki bardziej luźny kanał ten ekonomiczny, Economic Tubes, no ale jeszcze mam angielskojęzyczny Gregory's Economics i też tam zapraszam. Linki podane w opisie. Pozdrawiam, do usłyszenia i czekajmy na te upały. Pozdrawiam, cześć!